Film numer dwa. Taki szybciutki pożegnanie z farmy. Sit, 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 bubble, sit, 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 Ben, sit. Gdzie oni? A tutaj są. No to już po kolei będziemy chyba im dawać. One są straszne. Strasznie się niecierpliwią. Hmm. A tam no, w rogu jest mój kolega. Śmieje się. Okej. Sit. Ucio. O, ktoś chwycił. Ciekawe, czy Bentley chwyci. Pewno, że chwyci. Ciekawe, czy Barney to zrobi. Zobaczymy. Barney. Damy po połówce, tak jak każdemu. O, dobre psy. Bentley. Zobaczymy, czy po, y, Bentley po, potrafi się turlać. Bentley. Rób, rul. Nie. Ale one są dzisiaj strasznie niecierpliwe. Łobuzaki. Rul, rul, rule. Chucał. Jesus. Bardzo dobre psy. Siadać. Dobre psy. Come, come, babo, come on, come on, come on, come on. <laughs> Popatrz, co ona zrobiła. Weszła na fotel, ale łobuzy. Czekaj. Strasznie się niecierpliwe, one są straszne głodomory, naprawdę. Babo. Nie, już nie krzycz tak. Dobre psy. Bentley? Podaję, że... A, <laughs> jakie ma zęby, widziałaś? <laughs> To są straszne łakomczuchy. Teraz chyba trzeba nakarmić Barniego. Barney! Barney. Bąbel. Zaraz będzie kolej na ciebie, spokojnie. Hmm? Teraz dla kogo kolej? Co tam się dzieje? O jacie. Ktoś jest niecierpliwy, ale kolej chyba trzeba nakarmić Bentleya. Proszę, świetne. Ale im naprawdę, jakbym wiedział od początku, że im te przysmaki tak smakują, to bym im kupował tylko te. Ojej, Barney, co tam się dzieje? Barney. Barney. O, co to się stało? Ojejku. O, zakrztusił się bąbelek. No proszę, dobre psy, tak. No i co? Chyba już wszystko. O, jeszcze jest jeden. Dobra, to podzielimy. Ostatni na całą trójkę. Bąbelek siadł. Dobre psy. Bąbelek, proszę. Teraz rzucimy Bentleyowi. Proszę. I ostatni kawałek dla Barney. Nie, nie, to nie dla ciebie. Dla Barney.
Wzięła zamiast Barniejowi. Ty niedobry piesku, ty. Nie mam.